Kto może się ubiegać o dodatek mieszkaniowy?
O dodatek mieszkaniowy mogą się ubiegać mieszkańcy gminy Dobrego Miasta, czyli z miasta i ze wsi. Osoby, które mają niskie wynagrodzenia, dochody, czyli bierzemy pod uwagę najniższą emeryturę, która w obecnym czasie, czyli w dwa tysiące czternastym i na przełomie dwa tysiące piętnastego się zmieni, ale jest teraz osiemset czterdzieści cztery złote i zerknę tutaj czterdzieści pięć groszy. Poza tym bierzemy pod uwagę również metraż, bo to jest bardzo ważne. Bierzemy pod uwagę również źródła inne, które są potrzebne, czyli wnioski można u nas odebrać albo ewentualnie u administratora budynku, który potwierdzi jak gdyby wysokość ponoszonych kosztów za mieszkanie i również deklarację składamy deklarację o wysokości dochodów. To tak najkrócej, najprościej.
Czy mieszkańcy chętnie korzystają z tych dodatków? Czy, czy mają w ogóle wiedzę, że coś takiego im się należy?
I jest spora grupa osób, które mają tą świadomość, ale jest bardzo dużo osób, które nie wiedzą, że im przysługuje. Ja mam tutaj na myśli osoby, które są emerytami, rencistami, mają naprawdę niskie dochody i może to jest spowodowane również tym, że się ludzie wstydzą. Po prostu wstydzą się przychodzić do, do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo to jest takie upokarzające dla nich. Dlatego zachęcam wszystkich, żeby jednak przychodzili i pytali. Ja naprawdę jestem w stanie, ile będę mogła i pomóc, i podpowiedzieć.